Cieszymy się bardzo, że znaleźli się członkowie tej sekcji, założyciele tej sekcji, którzy przyłożyli swoją rękę do tego, aby ją odtworzyć w Towarzystwie Sportowym Wisła, że właśnie dzięki nim ta sekcja będzie tę młodzież przyciągać i tworzyć coraz szersze zastępy, szeregi członków Towarzystwa Sportowego Wisła.
Dzisiaj historyczny dla nas dzień, ponieważ udało się po piętnastu latach przerwy reaktywować turniej imienia Władysława Bajorka, w którym dawno temu sam również brałem udział.
Memoriał Bajorka jest praktycznie przypomnieniem tego, co było jeszcze kiedyś i co jest w tej chwili reaktywowane. To były lata siedemdziesiąte, gdzie po raz pierwszy zorganizowano ten turniej. To, to był pierwszy w Krakowie taki duży turniej ogólnopolski, gdzie naprawdę on się rozrastał z roku na rok i to było widać, że i krakowskie zapasy były bardzo mocne i w ogóle zapasy w Polsce były bardzo mocne.
To wydarzenie jest po tylu latach po prostu stagnacji, jeżeli chodzi o, o ten turniej, który był turniejem najwyższej klasy w Polsce, gdzie stąd się wywodzą mistrzowie olimpijscy, mistrzowie świata i wiele in, wielu innych zawodników. Ta reaktywacja jest po prostu powrotem do dobrych tradycji sportu krakowskiego zapaśniczego.
Władysław Bajorek był postacią dość barwną w całym środowisku i zapaśniczym, nie tylko krakowskim również. W końcu uprawiał tą dyscyplinę długie lata, był wielokrotnym mistrzem Polski i rzeczywiście świecił przykładem jako zawodnik i później po skończeniu kariery jako człowiek po prostu. Był naprawdę wzorem dla wielu i zawodników, i działaczy.
No, w pierwszej chwili to byłem bardzo wzruszony i zadowolony, że po piętnastu latach reaktywowano ten turniej poświęcony mojemu ojcu, który jest patronem tego, tego turnieju. Muszę zaznaczyć, że mój ojciec przez wiele lat w okresie międzywojennym startował właśnie w barwach Wisły. I to jest dowód uznania dla osiągnięć sportowych mojego ojca.
Lata siedemdziesiąte to są początki tej historii turnieju. Natomiast to, co ja pamiętam z takich ciekawych epizodów, to w dziewięćdziesiątym szóstym roku ten turniej został rozegrany w Komorze Warszawa w kopalni Soli Wieliczka i też wszyscy świetnie wspominają między innymi z tego powodu ten turniej. Także no my będziemy powoli nawiązywać do tych starych tradycji i będziemy jakby odbudowywać rangę i renomę tego turnieju. Myślę, że wszystko przed nami.
Dzisiejszy turniej odbywa się w kategorii dzieci, młodzik i kadeci, czyli są to ci adepci zapasów. Myślę, że dla nich takie doświadczenie zapaśnicze tu w Krakowie w, tak, w takim turnieju jest bardzo dużym przeżyciem. No i myślę, że mobilizuje to zawodników do dobrych walk.
Przede wszystkim jest to, wydaje mi się, duża jakaś taka, może nie presja psychiczna, ale ważny egzamin w życiu. Myślę, że zawodnik, który pierwszy raz jest na turnieju, no, ma wielką tremę, natomiast już później jest z górki. Świetnie to buduje jakby świadomość zawodnika, świetnie kształtuje charakter. No, ja bym powiedział, że normalnie nauka, po prostu nauka życia.
Zawodowo zajmujemy się sprzętem rehabilitacyjnym głównie, który bardzo jest blisko, bardzo łączy się ze sportem, dlatego że każdy sportowiec w odpowiednim okresie, w odpowiednim czasie potrzebuje pewnej rekonwalescencji i szybkiego powrotu do pełnej sprawności. Warto wspierać, według mnie warto wspierać sport, dlatego że daje nam motywację do, do życia, daje nam siłę, daje nam zdrowie.
No takie są perspektywy na przyszły rok. Już mamy przyrzeczenie Warszawy, że będzie turniej ogólnopolski klasyfikacyjny. No to już będzie zmienia, bo to, bo to będą punkty dla... Każdy zawodnik w pierwszej ósemce będzie punktował dla województwa.
Już widzimy, że turniej po, dzisiejszych, po dzisiejszym pół dnia widzimy, że turniej jest, można powiedzieć, sukcesem. Będzie to edycja coroczna.
Mogę tu podziękować tu organizatorom. Dlaczego? Bo jest perfekcyjnie zorganizowany, jeżeli chodzi o walki, jeżeli chodzi o wszystkie, całokształt tutaj tego turnieju.